Dobry!
Dzień dobry.
A, panowie filmowcy przyszli! A dziękuję, że zechcieliście wielmożnie dołączyć do nas, do zwykłych ludzi. Naprawdę dziękuję.
Proszę.
Pana!
Dziękuję.
Proszę!
Ale fajowska wymianka.
Siad na dupsku, lajzy!
Proszę pani!
Czego?
Bo my mamy sprawę!
Chcecie zdemulować szkołę?
Nie, to znaczy była taka wersja, ale padła.
Mózgi wam padły!
Bo my kręcimy ten film i nie mamy środków żadnych. I tak sobie pomyśleliśmy, czy nie udałoby się w ramach pomocy uzyskać jakiejś...
Mów szybko, o co ci chodzi.
No czy nie kopsnęłaby pani trochę kaski z komitetu, bo musimy nakręcić ważną scenę.
Jaką scenę?
Wysadzenia kibla.
Co ty bredzisz?
To znaczy toalety.
Tak jest w scenariuszu.
Wy jesteście pupaprańcy, nie dzieci! Jeżeli miałabym dać jakieś pieniądze, to na film, który ma jakieś wartości intelektualne, a nie jakieś dyrdymaly!
Ale scena wysadzenia kibla, znaczy toalety, ma charakter symboliczny.
Czego ty się, maślana, nażarłyś? Do higienistki natychmiast!
No to co z tą Angelą? Robimy macanie?
Ona na to nie pójdzie.
No, pogadam z nią po swojemu i załatwię sprawę. Poczekajcie chwilę.
No z nim to najłatwiej byłoby nakręcić jakiś film wojenny. On sam i reszta. Zresztą nie zależy mi na tej scenie.
No mi raczej też.
Zapraszam.
A weź się, Anusiak, odwal, bo powiem pani.
Cichutko.
Angela, mamy dla ciebie propozycję.
Taką nie do odrzucenia.
Wy dla mnie propozycję? Chyba sobie kpisz, maślana. No właśnie!
Widzisz to?
A co? Może wy film kręcicie?
Mhm, dokładnie.
Cześć, chłopacy.
O, nasz kamerzysta przyszedł.
To ty z nimi to kręcisz?
Jak widzisz, on też dostał od nas szansę.
A co ja będę z tego miała? No właśnie i ja!
Boże, jaka ty jesteś głupia.
Sławę i pieniądze.
Na wielu festiwalach obejrzą to najważniejsi ludzie z branży, a oni szukają młodych talentów, takich jak my.
Znasz tego aktora Nicka Jacobsona?
No jaha, to the best aktor.
A wiesz, gdzie go odkryli?
Właśnie na takich festiwalach.
Myślisz, czy nie dociera do ciebie?
Myślę.
Bo jak nie dociera, to ja mam taki sposób opracowany z moim kamerzystą.
No dobra, Palanty, zgadzam się. Nagramy to jutro, ale bez żadnych głupot. Ja się nie rozbieram.
Uff, no to odetchłem. Dobra, chłopacy, teraz najważniejsza scena.
Czyli jaka?
No jak to jaka? Ja i Anusiak walczymy na tle zniszczonego świata.
Ja!
Czesiu, ale ciebie na początku zabijam.
I co, dobro wygrywa?
Oczywiście. I po wygranej Maślana zmaca Angelikę.
Dobrze, że już nie będę żył i tego nie zobaczę.
Cieszę się, konieczko, że się zaangażowałeś w nasz film.
Układ był taki, że ja pomagam wam, a potem wy mi.
Spoko. Czego potrzebujesz, brylasty przyjacielu?
Dobra, chłopacy, gotowi?
Agent Maślana gotowy.
Don Anuso też.
Halo, to ja, Czesławo! Gotowy!
Czesio, zamknij się, bo cię bez krótkofalówki słychać.
Dobra!
Maślana, odetnij zasilanie prądu w płocie.
Ty, kurde, Pimpek, słyszałeś coś, kurde?
Już jutro wielkie otwarcie największej elektrowni atomowej na świecie. Naszym gościem jest sponsor tejże elektrowni, pan Orama Pinloden. Ja w imieniu wszystkich naszych obywateli chcę podziękować za ten piękny prezent. Co pana skłoniło do inwestycji w naszym kraju?
Ten to, kurde, musi mieć kasę, kurde, Pimpek.
Zrobione.
Dobra, Anusiak, tnij! Dobra, gotowe!
I co teraz będzie?
Zaraz otworzą się drzwi, przez które będziemy mogli przejść do innego wymiaru! <laughs> Anusiak, odpalaj! Dobra, wchodzimy!
Na pewno. No i co?
No i nic, coś nie wyszło.
Ale jak to?
Chociaż może to być wymiar alternatywny do naszego. Muszę to sprawdzić.
Co ty sadzisz, konieczko? Zesrało się i lepiej, żebyśmy stąd uciekali, bo zaraz będzie tutaj gorąco. Spadamy.
Poczekaj, Maślana. Mój zegar pokazuje, że przenieśliśmy się 7 dni do przodu.
Ale dlaczego?
A skąd ja mam to wiedzieć?
Co ty gadasz, czopie? Miał być inny wymiar, a teraz? Czy ty wiesz, co się stało, idioto?
Nie odzywaj się tak do mnie! Jestem geniuszem!
Przenieśliśmy się 7 dni do przodu i nie możemy wrócić, bo elektrownia nie działa. Jak się pokażemy po tygodniu w domu, to nawet ja dostanę lanie.
Powiemy im, że się przenieśliśmy.
A ty chcesz, Rola, się w psychiatryku skończyć jako czubek?
I filmu nie oddamy.
No i pisior w kapuście. I co ty na to, Mondralo?
No weź się zamknij!
Chłopacy, popatrzcie!
Ożeż fucking skucha kapiszona. No a mówili, że te filmy to tak tylko na niby.
No i z fantastyki zrobił nam się dramat.
Kurde, a wy skąd się wzięliście, kurde, tu?
Kurde, z Polski.
Czemu nie działa elektrownia?
Ty, kurde, co ty gadasz, kurde?
No, czemu elektrownia nie działa?
No dżihad, kurde. No telewizji nie oglądacie, kurde? Jeszcze nie możemy, kurde, wyjść, za duże promieniowanie jest.
Ale jak to? Nikt nic nie mówi o czymś takim. Kurde.
A co ty chciałeś, kurde? Osobiste powiadomienie o końcu świata? Z tygodniowym wyprzedzeniem, kurde?
Kurde.
Kurde.
No kurde, kurde.
A ja nie powiem, kurde. O kurde.